Kibice pod Wrocławiem obejrzeli bardzo ciekawe widowisko. Zwycięsko słaby sezon chciały zakończyć przyjezdne i były bliskie realizacji celu. Pogoń, która opuszcza szeregi najlepszych drużyn w kraju, zaprezentowała się z dobrej strony i urwała jeden punkt naszej drużynie. Dla szczecinianek był to mecz ambicjonalny, dla wrocławianek natomiast generalny sprawdzian przed barażami. Sobotnie spotkanie lepiej rozpoczęły przyjezdne, to one dominowały, grając twardo w defensywie i łatwo przechodząc z obrony do ataku. Nie mogło więc dziwić, że po pierwszej połowie to zespół ze Szczecina miał trzy bramki zaliczki. Po przerwie z lepszej strony zaprezentowały się piłkarki A Z S U A W F. Akademiczki zdołały doprowadzić do remisu, a w ostatniej akcji meczu rzuciły nawet zwycięską bramkę, ale nie została ona zaliczona przez sędziów. Sprawdzian przed decydującymi meczami w sezonie wypadł poprawnie. Teraz wrocławianki czeka batalia o być albo nie być. W sobotę w pierwszym meczu barażowym o pozostanie w Ekstraklasie drużyna Marka Karpińskiego zmierzy się w Olkuszu z S P R-em. Rewanż zostanie rozegrany tydzień później.